W sercu starej Warszawy, gdzie wąskie, brukowane uliczki przechowują pamięć o wiekach, mieści się niewielka, przytulna kawiarnia „Pod Orłem”. To właśnie tutaj, wśród zapachu świeżo parzonej kawy i brzęku porcelanowych filiżanek, rozgrywają się historie zdolne odmienić sposób patrzenia na świat. Właśnie w tym miejscu doszło do spotkania, które na zawsze pozostanie w pamięci wszystkich obecnych. Przy stoliku przy oknie siedział brytyjski turysta w średnim wieku, James Wilkinson z Londynu. Jego drogi garnitur i pewne maniery zdradzały odnoszącego sukcesy biznesmena, przywykłego do tego, że jego zdanie ma znaczenie. Obok, przy sąsiednim stoliku, cicho rozmawiali starszy Polak i jego nastoletni wnuk. Dziadek czytał poranną gazetę, od czasu do czasu coś tłumacząc chłopcu w ojczystym języku. James rozmawiał przez telefon ze swoim kolegą, ale mówił na tyle głośno, że połowa kawiarni mimowolnie stała się świadkiem jego monologu o wielkości Imperium Brytyjskiego. „Rozumiesz, Richard?” Jego głos stawał się coraz pewniejszy. „To my, Brytyjczycy, stworzyliśmy nowoczesny świat. Nasza flota panowała na morzach, nasz przemysł odmienił historię. Bitwa pod Trafalgarem, podboje kolonialne, rewolucja przemysłowa – to wszystko nasze dziedzictwo. Starszy Polak podniósł wzrok znad gazety. W jego oczach mignęła iskra, którą dostrzegł tylko wnuk. Dziadek lekko pokręcił głową i wrócił do lektury, ale było widać, że słowa Anglika nie pozostały bez echa. „Oczywiście tutaj, w Europie Wschodniej, też macie swoją historię”, ciągnął James, zwracając się już do sąsiada przy stoliku, młodego Polaka studenta. „Ale zgodzicie się, że to raczej historia przetrwania niż zwycięstw. Przecież rozumiecie różnicę między wielką potęgą morską a, no, krajami kontynentalnymi”. Student zmieszał się z uśmiechem, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Uczył się angielskiego i cieszył się z praktyki, ale ton rozmówcy wyraźnie go peszył. Atmosfera w kawiarni zaczęła się zmieniać. Inni goście co chwila zerkali w stronę gadatliwego Brytyjczyka.
Tego, co wydarzyło się później, nikt nie mógł przewidzieć. Anglik, ośmielony uwagą publiczności i własną krasomówczością, postanowił rozwinąć temat. Jego głos nabrał protekcjonalnych nut, które potrafią wyprowadzić z równowagi nawet najbardziej cierpliwego człowieka. Weźmy na przykład Polskę. James machnął ręką w stronę okna, za którym widać było wieże warszawskich kościołów. Piękny kraj, nikt nie zaprzeczy, ale historia, proszę wybaczyć szczerość, to przecież opowieść o nieustannych rozbiorach i podbojach. Gdzie tu miejsce na dumę? Ostatnie słowa zabrzmiały wyjątkowo głośno. Kawiarnia pogrążyła się w ciszy. Nawet ekspres do kawy, zdawało się, przestał syczeć. Wszystkie spojrzenia zwróciły się ku stolikowi przy oknie, Przy którym siedział starszy Polak. Powoli, bardzo powoli, złożył gazetę i położył ją na stole. Jego ruchy były miarowe, jak u człowieka, który przeżył długie życie i widział wiele. Poprawiwszy okulary, odwrócił się do pewnego siebie Brytyjczyka. W jego oczach pojawił się szczególny błysk, nie gniewu, lecz determinacji. Wnuk wstrzymał oddech, czując, że za chwilę wydarzy się coś ważnego. Młody człowieku, głos starca zabrzmiał cicho, ale usłyszał go każdy w kawiarni. Widocznie w waszych brytyjskich szkołach nie uczy się zbyt szczegółowo historii Europy. Inaczej wiedziałby pan... Urwał, a ta pauza była bardziej wymowna niż jakiekolwiek słowa. James poczuł, że sytuacja przybiera nieoczekiwany obrót. Pewność w głosie Polaka, uwaga całej kawiarni, napięcie w powietrzu, wszystko wskazywało, że trafił w czuły punkt. Ale cóż takiego może wiedzieć ten starszy człowiek, co zdołałoby zachwiać dumą potomka władców mórz? A co dokładnie powinienem wiedzieć? Zapytał Anglik, starając się zachować spokój, choć w głębi duszy zaczynał już żałować swoich słów.
Starszy Polak odchylił się na oparcie krzesła. W jego spojrzeniu malował się smutek za wszystkie zapomniane czyny i za bohaterów, których imiona zatarł czas. Wiedział, że za chwilę opowie historię, która odmieni wyobrażenie tego zarozumiałego Brytyjczyka o tym, komu Europa tak naprawdę zawdzięcza swoje istnienie. Pozwoli pan, że opowiem o jednym dniu, który ocalił całą cywilizację europejską. O dniu, kiedy polskie skrzydła zasłoniły niebo nad Wiedniem i rozwiały koszmar grożący pochłonąć wszystkie ziemie chrześcijańskie. Jeśli starczy panu cierpliwości, by wysłuchać. Rok 1683. Europa drżała z przerażenia. To, o czym ludy chrześcijańskie szeptały od wieków, wreszcie się spełniło. Osmańskie zastępy dotarły do samego serca kontynentu. Wielki wezyr Kara Mustafa na czele 300-tysięcznej armii oblegał Wiedeń, klucz do ziem niemieckich. Jeśli miasto padnie, droga do Paryża i Londynu stanie otworem. Wyobraźcie sobie ten koszmar. Głos starszego Polaka przycichł, zmuszając wszystkich w kawiarni do wytężenia słuchu. Sztandary sułtany powiewają na wietrze zaledwie kilka dni marszu od waszych angielskich wybrzeży. Dwory europejskie w panice wysyłają posłów, błagając o pomoc. Ale kto odpowie? James mimowolnie pochylił się naprzód. Historia, którą opowiadał starzec, brzmiała jak powieść przygodowa, ale w jego oczach widać było absolutną pewność każdego słowa. Król Francji, Ludwik XIV, ten sam król słońca, o którym tak lubią mówić historycy, w tej krytycznej chwili zdradził sprawę chrześcijańską. Co więcej, potajemnie wspierał Turków, licząc na osłabienie swego głównego rywala, cesarza austriackiego. Niemieccy książęta miotali się w niepewności, bardziej troszcząc się o własne władztwa niż o los kontynentu. Państwa włoskie modliły się w swych świątyniach, lecz po miecze się sięgać nie śpieszyły.
Cesarz Leopold I uciekł z Wiednia, zostawiając miasto własnemu losowi. Garnizon twierdzy topniał z każdym dniem. Dyzenteria i tureckie działa robiły swoje. Mury, które przetrwały stulecia, Zaczęły się sypać pod gradem kamiennych kul. Mieszkańcy szykowali się na najgorsze. Wszyscy wiedzieli, co oznacza upadek pod naporem Osmanów. I w tej chwili rozpaczy, kiedy Europa była gotowa skłonić głowę przed półksiężycem, z dalekiej Polski nadeszła wieść. Idziemy. Jeden człowiek, Polak, uniósł palec wskazujący. Jeden król rozstrzygnął los całego kontynentu. Jan III Sobieski, ostatni rycerz Europy. Wnuk starca słuchał, wstrzymując oddech. Słyszał te opowieści wiele razy, lecz w ustach dziadka brzmiały za każdym razem jak zaklęcie, zdolne wskrzesić dawno minione czasy. Sobieski nie był zwykłym monarchą spędzającym dni w przepychu pałacu. Był królem wojownikiem, którego sława niosła się od Bałtyku po Morze Czarne. Wysoki, potężny, o orlim spojrzeniu i siwiejącej brodzie, osobiście prowadził wojska do boju i nigdy nie zaznał klęski. Turcy nazywali go Lwem Lechistanu i drżeli na samo wspomnienie jego imienia. Lecz wojenne męstwo było tylko częścią jego geniuszu. Sobieski rozumiał, by zatrzymać osmańską lawinę, trzeba zjednoczyć rozproszone siły chrześcijańskie. Jego dyplomaci ruszyli do europejskich stolic. Jego złoto popłynęło tam, gdzie trzeba. Jego osobisty urok czynił cuda tam, gdzie inni ponosili porażkę. Wie pan, co jest najbardziej zdumiewające? Starzec zwrócił się wprost do James. Wasza Anglia w tamtym czasie była zajęta własnymi problemami wewnętrznymi i na sprawy kontynentu nie zwracała uwagi, a mała Polska wzięła na siebie brzemię ocalenia całej cywilizacji chrześcijańskiej. Anglik chciał coś odparować, lecz uświadomił sobie, że jego wiedza o dziejach Europy XVII wieku jest zaskakująco powierzchowna. Rewolucja przemysłowa, podboje kolonialne XVIII-XIX wiek, owszem, to znał, ale co działo się wcześniej?
Tymczasem Sobieski gromadził swoją legendarną armię. Jej trzon stanowili husarze, elitarna ciężka jazda, jakiej historia nie widziała. Ci wojownicy w lśniących zbrojach z ogromnymi skrzydłami na plecach budzili mistyczną grozę wśród wrogów. Turcy nazywali ich aniołami śmierci i opowiadali, że skrzydła pozwalają im latać nad polem bitwy. W rzeczywistości skrzydła miały całkiem praktyczne przeznaczenie. W trakcie szarży wytwarzały złowrogi szum i utrudniały wrogiej konnicy podejście od tyłu. Lecz główną bronią husarzy nie były skrzydła, tylko ich niezwykłe mistrzostwo, żelazna dyscyplina i absolutne oddanie królowi. Wyobraźcie sobie tych jeźdźców, oczy starca rozbłysły. Każdy niemal dwumetrowy, zakuty w stal od stóp do głów, z kopią długą na 6 metrów, na plecach skrzydła z orlich piór, łopoczące na wietrze. Pędą do ataku, a ziemia drży pod kopytami ich koni. W kawiarni zapanowała absolutna cisza. Nawet kelnerka zastygła z tacą w dłoniach, zasłuchana w opowieść. Lecz zebranie armii było dopiero połową dzieła. Trzeba ją było doprowadzić do Wiednia.
A droga wiodła przez górskie przełęcze, gdzie każdy zakręt mógł skrywać turecką zasadzkę. Zaopatrzenie takiej masy ludzi i koni zamieniało się w koszmar. Deszcze rozmywały drogi, rzeki wylewały z koryt, zapasy żywności się kończyły. A jednak szli. Polskie, niemieckie i austriackie pułki zjednoczone wspólnym celem. Na czele jechał Sobieski, osobiście rozpoznając trasę i podnosząc na duchu żołnierzy. Jego obecność czyniła cuda z morale wojska. Ludzie wierzyli, dopóki jest z nimi ich król-bohater, są niezwyciężeni. Ludność witała wyzwolicieli z uniesieniem. Chłopi nieśli ostatnie zapasy żywności, kapłani odprawiali modlitwy, dzieci rzucały kwiaty pod kopyta koni. Cała Europa śledziła marsz tej armii jak ostatnią nadzieję świata chrześcijańskiego. 11 września 1683 roku wojska sprzymierzone dotarły do Lasu Wiedeńskiego. Miasto wciąż się trzymało, lecz jego siły były na wyczerpaniu. Tureckie okopy podeszły pod same mury, szykowano finałowy szturm. Czas pracował przeciw obrońcom. Sobieski wszedł na wzgórze i długo lustrował pozycję wroga przez lunetę. To, co ujrzał, mogło przestraszyć każdego wodza. Bezkresny obóz Osmanów, tysiące namiotów, baterie dział, jazda rozciągnięta po horyzont. Lecz w oczach polskiego króla nie było ani śladu zagubienia, tylko chłodna determinacja. Jutro, powiedział swoim generałom, pokażemy tym poganom, co znaczy gniew chrześcijańskich rycerzy. Noc przed bitwą wypełniły modlitwy i przygotowania. Żołnierze czyścili broń, kapłani błogosławili chorągwie, dowódcy ostatni raz sprawdzali plany. W tureckim obozie także nie spano. Zwiadowcy donieśli o zbliżaniu się wojsk chrześcijańskich i Kara Mustafa szykował się do rozstrzygającej batalii. Świt 12 września 1683 roku wstał jasny i chłodny. Mgła snuła się nad doliną, skrywając ruchy armii. Tego dnia rozstrzygały się losy nie tylko Wiednia, ale i całej cywilizacji europejskiej. I wtedy wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło bieg historii. Głos Polaka drżał z emocji. W kawiarni można by usłyszeć, jak spada szpilka. O 6 rano rozpoczęło się przygotowanie artyleryjskie. Działa Austriaków i Niemców zasypały tureckie pozycje gradem kul, ale to była tylko uwertura do głównego aktu. Sobieski czekał na właściwy moment dla swojego koronnego uderzenia. W południe Turcy zaczęli spychać sprzymierzonych na lewym skrzydle. Zdawało się, że przewaga liczebna Osmanów weźmie górę. Kara Mustafa już świętował zwycięstwo, gdy z wzgórz dobiegł dźwięk, od którego w tureckich żyłach skostniała krew. Róg! Jeden przeciągły dźwięk polskiego rogu, który odbił się echem w górach. Po nim drugi, trzeci. Wkrótce powietrze wypełniła groźna melodia, którą Turcy znali i której się bali.
Oznaczała jedno: husarzy szykują się do szarży. 18 tysięcy jeźdźców, wyszeptał starzec, a wszystkim w kawiarni przebiegły dreszcze po skórze. 18 tysięcy rycerzy na czele z samym Sobieskim ustawiło się na wzgórzu. Wyobraźcie sobie ten widok. Bezkresna linia skrzydlatych sylwetek, blask zbroi w słońcu, łopoczące chorągwie.
Król uniósł szablę. To był sygnał, na który czekała cała chrześcijańska Europa. 18 tysięcy jeźdźców jednocześnie przyparło konie i runęło do ataku. Ziemia zadrżała pod kopytami. Powietrze wypełnił grzmot szarży i bojowe okrzyki. Na czele wszystkich pędził sam Sobieski. Król rycerz, ostatni ze swego rodu, prowadził swoich ludzi do boju jak w dawne czasy. Jego biały koń niósł go szybciej niż wiatr. Jego szabla błyszczała w promieniach słońca, a jego skrzydlaty zarys stał się symbolem odradzającej się chrześcijańskiej Europy. Turcy nie wytrzymali. Najpotężniejsza szarża kawaleryjska w dziejach ludzkości spadła na nich niczym górska lawina. Osmańskie pułki, jeszcze przed chwilą pewne zwycięstwa, wpadły w panikę i rzuciły się do ucieczki. Słynni janczarzy, elita armii sułtana, rozsypali się jak stado spłoszonych ptaków. Kara Mustafa ledwie zdążył dosiąść konia i uskoczyć, porzucając najbogatszy obóz na łup. W jego namiocie znaleziono takie skarby, że starczyłyby na utrzymanie całej armii. Lecz najcenniejszym łupem nie było złoto. Była nim wolność Europy. W jeden dzień, głos starca stwardniał, polskie szable przecięły łańcuchy, którymi Imperium Osmańskie groziło skuć cały kontynent. W jeden dzień mały naród ocalił wielką cywilizację. Wiedeń, święto. Mieszkańcy, którzy jeszcze rano szykowali się na zagładę, teraz całowali dłonie swoim wyzwolicielom. Dzwony biły we wszystkich kościołach. Ludzie płakali z radości i ulgi. Cesarz Leopold, pośpiesznie powróciwszy do swej stolicy, obsypał Sobieskiego zaszczytami i podziękowaniami. Wieść o wielkim zwycięstwie rozeszła się po całej Europie. W katedrach odprawiano dziękczynne nabożeństwa, poeci układali poematy bohaterskie, malarze tworzyli batalistyczny płótna. Imię Jana Sobieskiego wymawiano z czcią od Madrytu po Moskwę. Lecz cena zwycięstwa była straszliwa. Tysiące polskich rycerzy pozostały na polach pod Wiedniem. Kwiat narodu, najlepsi synowie Rzeczypospolitej oddali życie za sprawę ogólnoeuropejską. Królewski skarbiec opustoszał. Utrzymanie armii, dary dla sojuszników, pomoc ziemiom spustoszonym przez wojnę pochłonęły wszystkie zasoby. I wie pan, co jest najbardziej przygnębiające? W głosie starca zabrzmiała gorycz. Europa szybko zapomniała swoich wybawców. Bardzo szybko. James poczuł, jak rumieniec zalewa mu twarz. Zaczynał rozumieć, do czego zmierza ta opowieść. Już kilka dekad później te same kraje, które Polacy uratowali od osmańskiego jarma, zaczęły dzielić polskie ziemie między sobą. Prusy, Rosja, Austria. Wszyscy dostali swoją część rozbiorów Rzeczypospolitej. Kraj, który poświęcił wszystko dla wolności Europy, został wymazany z mapy króla.
Francja, której król zdradzał sprawę chrześcijańską w 1683 roku, teraz łaskawie patrzyła na unicestwienie Polski. Niemieccy książęta, których polskie szable ocaliły spod tureckiego jarzma, teraz z radością zajmowali polskie miasta. Austria, która dzięki Sobieskiemu otrzymała drugie życie, zagarnęła dla siebie Galicję. Ironia historii, uśmiechnął się smutno starzec. Ci, których uratowaliśmy, 100 lat później nas zniszczyli. I czynili to z czystym sumieniem, bo Polacy stali się teraz narodem buntowniczym, przeszkadzającym europejskiemu porządkowi. W kawiarni zawisła ciężka cisza. Każdy rozumiał, historia, którą usłyszeli, to nie tylko opowieść o dawnych bitwach. To lekcja o tym, jak szybko zapomina się wdzięczność i jak łatwo zamienić bohaterów we wrogów. James siedział wstrząśnięty tym, co usłyszał. Jego wyobrażenia o historii Europy waliły się w gruzy. Okazało się, że był naród, który ocalił cały kontynent na długo, zanim Brytania została władczynią mórz. Był naród, który poświęcił wszystko dla wspólnej sprawy i w nagrodę otrzymał zapomnienie i rozczłonkowanie. Przepraszam, powiedział cicho, wstając z miejsca. Proszę wybaczyć mi pychę. Ja nie znałem tej historii. Starszy Polak łagodnie się uśmiechnął i pokręcił głową. Nie znał pan, bo historię piszą zwycięzcy, młody człowieku, a my, Polacy, zbyt często zwyciężaliśmy za innych i zbyt rzadko za siebie. Poprawił okulary i znów ujął w dłonie gazetę. Ale to nie znaczy, że nasze czyny nie miały znaczenia. Husaria zniknęła z pól bitew. Rzeczpospolita upadła, lecz cywilizacja europejska przetrwała. Być może było warto. James powoli podszedł do stolika starca. W jego oczach malowały się szczere skrucha i paląca ciekawość. Czy mógłby pan opowiedzieć mi jeszcze coś o historii Polski? Rozumiem teraz, że wiem o niej karygodnie mało. Wnuk Polaka spojrzał na dziadka z dumą. Właśnie tak, bez wielkich słów i zbędnej agresji, można obronić honor swojej ojczyzny. Nie krzykiem i groźbami, lecz znajomością historii i umiejętnością jej opowiadania. Starzec odłożył gazetę i znów ujął w dłonie gazetę.
Proszę usiąść, młody człowieku. Jeśli ma pan czas, opowiem o królu Jagielle i bitwie pod Grunwaldem, albo o Kościuszce i jego walce o wolność, albo o tym, jak Polacy szturmowali Monte Cassino. W warszawskiej kawiarni Pod Orłem zaczął się nowy lekcja historii, tym razem dla wdzięcznego ucznia, który zrozumiał prostą prawdę. Wielkość narodu mierzy się nie rozmiarami imperium, lecz gotowością do poświęceń dla wyższych ideałów. A wedle tej miary mała Polska okazała się krajem prawdziwie wielkim. Husaria dawno zniknęła z pól bitew, ale jej duch żyje nadal. W każdym Polaku, który pamięta swoją historię, w każdej opowieści o zapomnianych bohaterach, w każdej próbie przypomnienia światu, że wolność
Nigdy nie jest dana za darmo i że dług pamięci jest święty. Tak zakończyła się opowieść o pewnej rozmowie w warszawskiej kawiarni, ale zaczęła się inna, o tym, jak wiedza potrafi zwyciężać uprzedzenia, a prawda – pychę. Historia, która powtarza się za każdym razem, gdy ktoś znajduje w sobie odwagę, by opowiedzieć o prawdziwych bohaterach przeszłości.